Witam Was serdecznie. Dzisiaj środa, czyli tak troszkę wcześniej o jeden dzień, ale powiem Wam tak, rozmyślam o tym ostatnio, jak prowadzić mój kanał, ze względu na to, że troszkę się rozkręciło tutaj, jak go prowadzić, żeby było dobrze. I powiem Wam, że przemyślałem sobie ostatnio parę rzeczy, które mnie tak też nurtowały. Starałem się taki system wprowadzić dwóch materiałów w tygodniu i mniej więcej pewnie będę tak się tego trzymał, ale jeśli chodzi o dni, to chyba będzie to różnie. Powiem Wam dlaczego. Ja swoje pomysły na materiały oczywiście biorę z głowy, z tego co mam, z doświadczeń swoich, ale zawsze do materiału sprowokuje mnie jakaś rozmowa na siłowni, albo z moim podopiecznym, albo z jakimś kolegą. I na podstawie naszej rozmowy wychodzi nagle temat, który chciałbym poruszyć, no bo przecież ja nie siedzę i nie <clears throat> zastanawiam się, co by dzisiaj powiedzieć, tylko jest to spontaniczne. Nagle z kimś o czymś rozmawiam, albo coś mnie najdzie i wtedy mam <clears throat> po prostu temat i on jest ciekawy, bo mam spontanicznie coś do powiedzenia. I raczej bym się na tej spontaniczności trzymał, a nie na tym, że w poniedziałek muszę coś nagrać, w czwartek muszę coś nagrać. I czasem ostatnio założyłem, że tak na siłę szukałem sobie tematu. Oczywiście potem już mówię na ten temat to, co mam powiedzieć. Ale wolałbym jednak ze spontana, z tego, co mnie na siłowni spotka i to pociągnę potem na materiał. Druga rzecz, mówiłem Wam ostatnio o tym, że będę chciał stworzyć taki kanał premiumowy, na którym będę poruszał tematy sterydów, dawkowania, bo parę osób mnie o to prosiło i powiem Wam, że nie. Jak zakładałem swój kanał, miał być motywacyjny, uczący, taki, chciałem się dzielić swoimi doświadczeniami i też mówiłem, że nie będę na moim kanale opowiadał o sterydach, o tym, co brać, jak brać, z czym brać, jakie dawki i nie chcę chyba się wciągnąć w to, nie chcę być takim samym, żeby mój kanał był taki sam jak inne teraz na topie, że im więcej się mówi o sterydach, o braniu i o dawkach, tym więcej się ma subskrybentów. Nie o to mi chodziło. Fajnie, że mam więcej subskrybentów, fajnie, że się to rozkręciło, ale nie chcę pójść teraz w to, że będę robił teraz już wszystko tak, żeby to pod to działało, pod tych subskrybentów, żeby jeszcze może udało się coś może zarobić na tym YouTube. Nie, jak zarobię na YouTube, to świetnie, jak nie zarobię, to wcale nie będę płakał. Zakładałem kanał dla Was, żeby Wam coś doradzić, podzielić się wiedzą, a nie zakładałem kanału dla pieniędzy, dla stania się jakimś YouTuberem. Nie jestem YouTuberem. Ja jestem kulturystą starej szkoły.
Dzielę się wiedzą i z youtuberem mogłem się stać dlatego, że jestem na YouTube, ale nie z założenia. I powiem Wam, że jeśli będę miał cokolwiek do powiedzenia na temat sterydów, to powiem to na normalnym moim tutaj kanale za darmo. Jeśli będę chciał kiedykolwiek zrobić coś na ten temat, to zrobię, ale raczej będę unikał, będę mówił o tym, ale będę unikał typowego materiału typu weź to z tym i połącz z tamtym. Chyba że będę chciał przestrzec, żeby nie robić czegoś w nadmiarze i tak dalej, ale raczej ten kanał miał służyć do treningu, do motywacji, do doświadczeń związanych z ćwiczeniami, z dietą, z podejściem, z suplementacją, ze sterydami pewnie też, ale w stopniu takim, żeby powiedzieć, czego nie robić lub żeby na tym się nie skupiać, a nie żeby opowiadać i opisywać jak, co i z czym. I chyba chciałbym do tego wszystkiego wrócić, czyli tak po przemyśleniu do swojej pierwszej <clears throat> koncepcji. Miałem 200 subskrybentów, też się cieszyłem, bo cieszyło mnie to, że ktoś w ogóle chce mnie słuchać i czerpać wiedzę. Teraz mam ich dużo więcej, ale <clears throat> większość moich subskrybentów tutaj, osób, które mnie ogląda, jest w mojej drużynie. To nie są ludzie, którzy szukali czegoś ze sterydami. I naprawdę chcę wrócić jednak do tego, co było w moim zamiarze, do dzielenia się wiedzą, doświadczeniami, tym, co przeżyłem przez 30 lat, a nie stać się jednym z wielu kanałów, co mi też mówiliście wiele razy, że fajnie, że mój kanał jest taki, <clears throat> że może mam mniej subskrybentów, bo nie gadam o koksach, ale że takiego właśnie szukaliście, a nie takiego jak ten, jak można znaleźć łatwo. I do tego będę wracał. Filmiki postaram się 2, a może nawet 3 razy w tygodniu, czasami może raz tylko w tygodniu, zależy od czasu i od tej weny, która mnie spotka lub ktoś mnie sprowokuje do tematu. Dlaczego dzisiaj? To tak woli tylko sprostowania i jakichś zasad, które będę chciał trzymać. Jest na moim teraz kanale opcja wesprzyj, ale zrobiłem to nie dlatego, żeby się jakoś od razu chcę powiedzieć, dorabiać pieniędzy. Choć miło mi będzie, jak coś z tego byłoby, wtedy jest to dla mnie jakiś szacun za wkład i tak dalej, ale jest opcja wesprzyj mój kanał, głównie jako bonus jest kontakt ze mną na Instagramie czy na Facebooku. I jeśli ktoś będzie mnie wspierał, to w trzecim bonusie jest plan treningowy lub plan dietetyczny, obydwa za połowę ceny, którą mam obecnie. Więc nawet płacąc to wsparcie plus ten plan, jest nadal taniej niż jakby ktoś ode mnie chciał plan treningowy czy dietetyczny, tak po prostu. Więc taką zrobiłem jakby bonusową akcję na opcji wesprzyj i to tyle. Oszczędzacie tam chyba 70 zł łącznie płacąc wsparcie plus dieta względem tego, co biorę, jaką kwotę biorę za rozpisanie planu czy diety. Więc myślę, że to jest w porządku i na tej zasadzie chciałem, żeby to działało. I teraz, dlaczego dzisiaj, <clears throat> już dzisiaj shorta takiego wrzuciłem, czemu dzisiaj, a nie jutro? Bo dzisiaj mnie naszła taka wana, nie będę czekał do jutra, bo wyleci mi to z głowy. Od razu powiem, zatrważa mnie i martwi mnie to, co słyszę na siłowni. Kiedyś na siłowni się mówiło o ćwiczeniach, o planach treningowych, o tym, co działa, co nie działa. Bardzo mało się mówi o sterydach. Praktycznie to był temat tabu. Nikt o tym nie gadał. Każdy sobie coś tam dziabał, ale nikt o tym nie gadał. Nie było też o czym gadać, bo były dwa środki i wszyscy je stosowali, więc nikt o tym nie gadał po prostu. Zresztą to nie było sensem ćwiczeń. Sobie tam ktoś dziabał, żeby być większy, ale i tak wiedział, że musi być trening, żarcie i wszystko związane z tym, żeby być większy. Dzisiaj coraz częściej, co mnie po prostu przeraża, nie widzę osób ciężko trenujących. Procent na siłowni? Reszta ćwiczy lekko, delikatnie, słabo, małe ciężary, nie stara się, podczas ćwiczenia gada. Te serie są po 15 powtórzeń, można by było zrobić 40 po taki mały ciężar. Słyszę w szatni, jak ludzie mówią, jak się odżywiają. Ktoś wchodzi na trening i batoniki sobie wcina 5 minut przed treningiem. Nie ma treningu, nie ma diety, ale za to, co słyszę, ilość sterydów, których naraz jest branych, środków, czyli 3, 4, 5, u osób, które nie wyglądają. A jak już ktoś gdzieś wygląda, to też wiem, słyszę, jakie środki bierze, w jakich dawkach i powiem Wam szczerze, 20 lat temu, wchodząc na siłownię, wiedziałeś, kto bierze, bo wiedziałeś, widziałeś to po gabarytach. Dzisiaj najczęściej ja biorącego rozpoznaję po kolorze skóry, po twarzy, która jest bordowa jeszcze przed rozgrzewką. To jest coś nie tak. Tu jest coś z ciśnieniem, już jakaś miażdżyca i tak dalej. A wyglądu na ten kolor skóry nie ma. Nie widzę koni wielkich. A budowę ciała taką bym zrobił na kreatynie, ale bez tych skutków ubocznych. Ale dzisiaj profilaktyki prawie zero u takich amatorów.
<clears throat> Tylko ludzie zajmujący się tym poważnie profilaktykę mają opanowaną. Zero profilaktyki. Jak zapytałem kiedyś chłopa, czy ma profilaktykę, czy dba o ten, pytałem, czy jakieś asparginy, akardy, <clears throat> omega-3, czy tam na nerki coś, na wątrobę. On niczego takiego rzeczy nie brał, ale na bombie był grubej. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> No i tylko słyszę sarmy, peptydy, sterydy, hormon, coś tam jakieś nazwy w ogóle, coś ma działać na zablokowanie, odblokowanie, biomechanika. Ludzie kochani, w jakim wy kierunku idziecie? W jakim wy kierunku idziecie? Tak byście powiedzieli, ale bym se poimprezował. No, wypiję se whisky, wódkę, piwo, kurczę, szkocką, coś tam jeszcze. Tylko zapomniałem, kurczę, muzyki puścić i zaprosić kolegów na imprezę i koleżanki. To jest to samo. Wszyscy nadźgani są teraz, ale ten trening każdy zapomniał zrobić. Dietę każdy zapomniał przypilnować. Trenować 5 razy w tygodniu, 6, a nie 2 razy w tygodniu. I to jeszcze lajtowo jak wcale. Widzę te treningi nóg niektóre, czy ten klata robiona na pół gwizdka. A tu widzę hormony. Ktoś bierze sterydy, ale to jeszcze za mało, bo to sterydy to za mało. Dobrze, za mało, to nie. Do tego musi być jeszcze sarm. Ale oprócz sarmu to jeszcze aby peptyd wskoczył jakiś, no bo to trzeba jeszcze doładować. A jakby brakło, to jeszcze hormonik wzrostu, no i jak mam dobrego lekarza, to jeszcze insulinkę. No i wtedy może jakiś tam trening przypompuję, bo to wszystko już nie jest ważne, tylko zatrzymajcie się, opamiętajcie się wszyscy, którzy to robią. Opamiętajcie się. Jedyne, co po was widać, oprócz jakiegoś tam wzrostu minimalnego mięśni, to, że macie problemy zdrowotne. Jesteście bordowi, nie czerwoni, bordowi. Skóra z daleka widać. Gałki tylko białe. Chodzi o to, że się czepiam. Nie chodzi o to, że was krytykuję. Chcę wam powiedzieć, żebyście się zatrzymali, bo robicie sobie krzywdę. To nie w kulturystyce o to chodzi. Powtarzam, sterydy powinny być wtedy, kiedy maksa z siebie wycisnąłeś i chcesz pójść troszkę level wyżej, a już się nie da. A nie zaczynasz od hormonów, koksów, sarmów, peptydów, bo kolega bierze, to ty to wszystko naraz żresz. Ale trening taki jakiś, ta dieta, coś tam zjadłem, jakiś batonik wpadł, hamburger z maka. To nie o to chodzi w tym sporcie. Tu chodzi o trening ciężki. Masz zapierdzielać na tym treningu. Ostro, dieta, sen, nastawienie, motywacja, fokus.
Ale jak już wlazłeś na tą bombę, to ma być widać, jak to już mówiłem kiedyś na filmiku, widać, słychać i czuć. Masz zapierdzielać 4 razy mocniej niż ten, który jest na kreatynie. Żeby wiedzieli, że tak, on jest na bombie, ale zobacz, jak on napierdziela. Ten level wyżej się bierze z tego, że wziąłeś, ale trening jest przez to 4 razy mocniejszy, bo możesz teraz zrobić go 4 razy mocniejszy. To ci dodało, że możesz. A nie załatwiaj sobie sprawy środkami. I proszę Was, jak sobie wziąłeś sterydy, to nie dorzucaj sarmów, peptydów, 50 rzeczy naraz. Rozumiecie? To już tak na szorcie mówiłem. Wy to wszystko wrzucacie w siebie, w te wątłe jeszcze ciała, mięśnie, organizmy niewytrenowane. To tak silnik z Ferrari do tego malucha byś wsadził. Zgadnij, co się stanie. Apeluję do Was, opamiętajcie się. Zrób formę naturalnie na maksa, potem dopiero pomyśl. Ale jak już będziesz myślał, to nie wszystko naraz. Uwierz mi, że sterydy zrobią robotę, jak się przyłożysz do treningu i diety. Zrobią same roboty. Nie potrzeba dokładać sarmów, peptydów, hormonów i wszystkiego tego naraz. Nie potrzeba. Bo to tak jakbyś, kurczę, zjadł czekoladę, która ci smakuje, chipsy bekonowe, które też lubisz, ale lubisz też coś kwaśnego i wszystko naraz wpierdzielił. Zgadnij, jak się twój organizm będzie czuł? Będzie się czuł dobrze? Tu tak samo, jak wrzucisz wszystko naraz, zmieszasz to, to nawet nie będziesz wiedział, co działa, ale twój organizm na pewno nie podziękuje ci za to wszystko. Przemyślcie to sobie, bo naprawdę zaczynam się martwić, w jakim kierunku to idzie. Kiedyś był nacisk na trening i żarcie i to nawet nie dietę, po prostu dużo musiałeś jeść, bo tak pisało. Jedz dużo, będziesz wielki. 3 godziny trening, dużo żarcia, jakiegokolwiek, ale żarcia, tylko kiedyś, wiadomo, nie jadło się syfu, bo w domu dawali zdrowe jedzenie. A dzisiaj jest na odwrót. Trening na końcu, ale w szatni ciągle na sali, w szatni ciągle słyszę to z tym, to tego, to połączyłem, to podwyższyłem, tu więcej, tam mniej. A potem widzę, chłopa wchodzi na trening i dla mnie to nawet nie jest rozgrzewka. Przemyślcie to i naprawdę proszę Was, trening i dieta. A jak już wyciśniesz z siebie maksa, to delikatnie coś możesz pomyśleć, ale nie wszystko naraz. Dajcie znać, co o tym myślicie.
I mam nadzieję, że wracając do korzeni, czyli skupiając się bardziej na motywacji, na opowiadaniu o treningu, o suplementach i tak jak dzisiaj, o nieniszczeniu sobie zdrowia i formy i błędnym myśleniu, podejściu do kulturystyki, tak jednak będzie najlepiej. I filmiki wrzucane 2 razy w tygodniu, ale różne pewnie dni, jak wena mnie najdzie lub prowokacja do rozmowy na siłowni. Trzymajcie się i pamiętajcie, że najmocniejszym sterydem i najsilniejszym jest cierpliwość. A ja po treningu dzisiaj akurat plecy poszły, teraz jedzonko. Do usłyszenia.